Ry. Cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać o takim sprzęcie. Przedtem był odcinek o samochodach i po prostu tego nie nagrałem, dlatego że po prostu nie dało się nim latać. A tutaj jakoś działa, sami zobaczcie. Widzicie? Jest, a zapomniałem jeszcze włączyć. No i teraz powinno działać. O, teraz działa jakoś normalnie. Zaraz się widzimy, widzowie. Ry. Już naprawiliśmy. Myślałem, że po prostu to fałszywy alarm, ale jednak po prostu się wygięło. I teraz ja cię kręcę. Okej. Dobra, widzowie, latamy. O nie. Się na mnie uwziął. Ale lądowanie jest problematyczne. O! Teraz to dopiero mi wyszło. A i zapomniałam dodać, że jeszcze się zmierzymy. Ja kontra kamerzysta. Najpierw pierwsze będą chyba trzy poziomy. Pierwszy poziom to będzie Jezus, że podnosimy się i opadamy, tak żeby w miarę dobrze wylądowało. Najpierw ja. A. Zapomniałem, że to skręca przecież. Jeszcze raz. To się nie liczyło, bo spadło. Dobra. Ciekawe, ile mi prób zajmie a kamerzysta. Za drugą próbą. Teraz kamerzysta. Już widzowie. Ciekawe jak kamerzysta. Tak się to nawet nie liczyło. Dobra. Idziemy, idziemy. Mamy. Juhu! Dobra. Właśnie teraz są wiadomości.
Ej, jednak coś nie zadziałało, zaraz się widzimy. I będziemy się zaraz widzieć. Nie wiem, czemu powiedziałem dwa razy to samo.
Takie porównanie.
Dobra, widzowie, teraz słyszycie wiadomości.
Stacji benzynową kupujecie hot doga, płacicie za hot doga, a właściciel stacji mówi, to hot dog parketa bez Ja dzisiaj tu nie rozstrzygnę przed Państwem, czy to jest tylko głupota, czy to dieta Ale jednego możecie być pewni.
I widzicie helikopter. O! Jest, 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 jest. Remis. Dobra. Dobra, widzowie.
Tak tego nie zostawię.
1-1.
Wicepremier Sasin, próbując odpierać zarzuty, twierdzi, że to Tusk kiedyś chciał sprzedać Lotos Rosjanom.
Teraz będzie kamerzysta.
O tym, że to Sasin i rząd PiSu nie tyle chciał, co ostatecznie sprzedał 30% udziałów Saudyjczykom, już nie wspomina.
Teraz drugie masz. Dobra. Jestem. I teraz robimy coś takiego, że lecimy w górę,
Widać, że to saudyjskie klocki, natomiast polskie są w mojej ocenie szersze.
A co z rafinerią?
później zobaczcie.
Że nie będzie polska, tylko saudyjska?
Później tak w bok, później bok
Znaczy te decyzje już zapadły, te decyzje już
Jak pani ocenia?
i lądujemy.
zapadły. Ja w tej sprawie się 2 lata temu wypowiedziałem, byłem wstrzemięźliwy.
Więc pierwszy.
I dlatego z jednej strony poseł Solidarnej Polski krytykuje lidera Platformy za formę.
O.
Język Donalda Tuska agresywny.
Z drugiej uważa podobnie jak opozycja, że Komisja Gospodarki w tej sprawie powinna się zebrać.
Jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości dotyczące bezpieczeństwa energetycznego, ja jestem bezwzględnym zwolennikiem, żeby je w trybie pilnym wyjaśniać.
Za pierwszym razem. Teraz kamerzysta. Jesteśmy.
Poważne zastrzeżenia do umowy pojawiły się po tym, jak jej projekt ujawnili dziennikarze TVN24.
To jak oglądacie, to możecie przywołać rodziców, bo tu,
To za oparcie. Po pierwsze chodzi o cenę, po jakiej Saudyjczycy kupili udział w Lotosie, a po drugie o tak zwane weto, czyli w praktyce groźbę przekazania Saudyjczykom kontroli nad polską rafinerią kluczową dla spółki decyzjach.
po prostu jak lubią wiadomości. To mi nawet nie wyszło za pierwszym. Ale dobra, zaraz się widzimy, widzowie.
Patrząca załącznik 5.3.1.
Dobra, widzowie.
Prawo sprzeciwu.
I nie za drugą. Tylko za którą?
Politycy PiSu tłumaczą, że Lotos nie był w momencie sprzedaży w tak dobrej finansowej kondycji, ale że ostateczne zapisy umowy są dla spółki korzystne.
Au! Ach.
W tej chwili zakłada się, że będą jakieś ogromne zyski.
Dobra.
No zobaczymy, jakie te zyski będą.
By się dało przeżyć.
Pamiętajcie Państwo, że to nie myśmy chcieli, że tak że Arabowie by chcieli nas, tylko myśmy chcieli Arabów.
By się dało, ja... Dobra, jestem.
I też zarzuty, że są czy tam są klauzule, które dają pewne gwarancje Arabom.
Bierzemy i... Jupi! Dobra.
No muszą mieć jakąś gwarancję jako mniejszościowy akcjonariusz.
Lotos zawsze był panie.
Trzeba chyba kamerzystę nauczyć latać.
Kluczowe w najbliższych miesiącach będą przebieg i wyniki kontroli NIK-u. Będziemy mieli niezależne źródło, które się nad tym pochyli.
Jupi.
NIK ma dostęp do wielu dokumentów. Ma i powinien mieć także dostęp do tej umowy.
Za trzecią próbę? Dobra.
Arleta Zalewska, Fakty.
Masz?
Nie chodzi o to, by straszyć się nawzajem, ale warto wiedzieć, co w nadchodzącym roku i jak bardzo podrożeje.
Masz? Dobra. I trzecia runda.
Lista jest długa, ale na czele energia, gaz, żywność i paliwa.
Ja mam
W niektórych przypadkach to efekt wygasania tarcz antyinflacyjnych.
2, 1.
A szczyt inflacji wciąż przed nami.
Lecimy do góry.
Paweł Kluska.
Dajemy tutaj do przodu.
I później najważniejsze, do tyłu.
Wciąż przed nami, choć już tyle razy słyszeliśmy, że zbliżamy się, a nawet jesteśmy na tym magicznym, inflacyjnym płaskowyżu.
Tak. I później wylądować oczywiście, tak żeby się dało po prostu nie przeżyć.
Na tym płaskowyżu. Ekonomiści, eksperci, a nawet członkowie rządu są tu raczej zgodni.
A nie?
Pierwszy kwartał, a może nawet całe półrocze, łatwe nie będzie.
Za pierwszą próbą się nie udało.
Początek roku bardzo trudny, z silnym wzrostem cen nośników energii, przyspieszeniem wzrostu inflacji, spadkiem realnych dochodów gospodarstw domowych.
Dobra.
Spodziewamy się, że w związku z sezonem grzewczym i wykorzystywaniem nośników energii, to rzeczywiście w pierwszym kwartale ta inflacja może jeszcze lekko wzrosnąć.
Było blisko. Widzowie. Te skarpetki.
Lekko, czyli gdzieś tak w lutym może osiągnąć poziom nawet ponad 20%.
Dobra. I...
I według Międzynarodowego Funduszu Walutowego średnią w całym roku będzie najwyższa w Europie, mimo że w drugim kwartale powinna zacząć spadać.
Dobra, cofamy. No, za drugą próbą mi się nie udało.
Ale spowalnianie inflacji, chciałem powiedzieć, to nie jest spadek cen.
Dobra.
To tylko oznacza, że ceny będą rosły wolniej.
Zacznijmy od tego, co na pewno wzrośnie, a nawet już wzrasta. W Poznaniu od wczoraj obowiązują wyższe stawki za ciepło od dostawcy systemowego.
Choinkę. Nie no.
Ten podniósł cenę o 34%, a do tego trzeba doliczyć nowy wyższy VAT.
A. W ogóle to... O. Dobra. Dobra, dajemy.
Jeżeli dodamy te 23% od początku stycznia, jest 85%. I to jest cała tajemnica wszystkiego.
Bo drogi węgiel, wzrost cen emisji dwutlenku węgla, wreszcie, bo od stycznia wzrasta płaca minimalna.
Co?
Dla odmiany ceny prądu mają być zamrożone. Dla większości z nas do 2 megawattogodzin zużycia.
Ha! Do tego na łóżku. Po drugie, jak ja to zrobiłem? To było chyba gdzieś tutaj.
Zamrożona ma być też cena gazu dla odbiorców indywidualnych,
Później wycofałem
Wiem.
tyle że wzrośnie VAT.
i dalej wyleciało.
Na gaz z 0 do 23%, na prąd z 5 do 23%.
Teraz kamerzysta. Na 100% chyba tego nie pobiję. Ale zobaczymy, jak mu się uda.
I o tyle zapłacimy więcej, mimo zamrożenia stawek.
I jak on zrobi to za pierwszym, bo ja to zrobiłem za czwartym.
A firmy? Tu jest kumulacja złych wiadomości.
Od 1 stycznia polski przemysł, także przemysł przetwórstwa spożywczego, będzie miał dwukrotnie droższą energię niż przemysł niemiecki.
Dobra. Dobra.
I między innymi dlatego, choć na żywność może być utrzymana zerowa stawka podatku VAT, ceny produktów podstawowych wzrosną.
W połowie roku zbliży się do 10 zł, a pod koniec może przekroczyć 10 zł za taki podstawowy, standardowy półkilogramowy bochenek.
On śmigałko pracuje. Gdzieś tam jest. Tu jest. O, jak What the?
Dobrych, połowicznie dobrych wiadomości, koncerny paliwowe już liczą sobie za każdy litr paliwa tak dużo, że nawet mimo noworocznej podwyżki akcyzy, opłaty paliwowej i VAT-u, ceny nie powinny znacząco wzrosnąć.
Whee! Nie. Obaj. Dobra. Już 8 minut.
Kosztem redukcji zarówno marży rafineryjnej, marży hurtowej, ale też marży detalicznej będzie możliwe w tych pierwszych dniach nowego roku stabilizacja cen blisko tych poziomów, które mamy teraz.
O, wiaterek. Czuć wielki wiaterek. Huhu.
VAT na paliwa wzrośnie z 8 do 20.
Dobra, widzowie. Zaraz się widzimy. Sorry.
Nie chcieli poczuć. Teraz jest problem. W tym roku zaszczepiło się najmniej osób lat.
Czy będzie... U? Było tak blisko!
Jeszcze dziś rano dwoje dzieci urodziło się w szpitalu Chersoniu.
Dobra, ostatnia próba.
Chwilę później ostrzelany przez rosyjskie artylerię.
Jak się nie uda, to wtedy po prostu nie zaliczamy.
Na szczęście nikt nie zginął. Rosjanie nieustająco atakują ukraińskie miasta, ale ich możliwości precyzyjnego ostrzału są coraz mniejsze.
A że kamerzysta lubi wiadomości, więc to będzie ostatnia próba.
Cezary Grochot.
Odbiło się.
Lekarze kończyli właśnie zabieg cesarskiego cięcia, gdy w pobliżu szpitala położniczego w Chersoniu zaczęły spadać pierwsze rosyjskie pociski.
Dobrze, ale chyba... Dobra. Chyba będziemy kończyć.
Budynek został kilka razy bezpośrednio trafiony.
No to zostawiacie łapki, subskrybujcie ten kanał. Siemanko, cześć!
Byłam przerażona. Złapałam